Młody, pod grą musisz być. Ty jesteś cały czas pod grą. Nie, nie, pod grą musisz być. To jest ta druga linia i twoja piłka. Tam pomiędzy chłopami musisz balansować.
Mecz, tak gorąco i jeszcze takie beznadziejne boisko.
No.
Cała, cała.
Tak nie lubię na takim ciasnym. Lubię na szerokim.
Trzeci, szykuj się, szykuj się na takie piły, jak oni skracają.
Mogliśmy na tym zielonym grać, takie piękne boisko.
Max, za daleko byłeś! Przesuwaj, przesuwaj, przesuwaj! Dawaj, dawaj, przesuwaj się wyżej.
Dawaj, Nelson!
Tas, tas, tas! Au, brawo, zobacz, zobacz, widzisz? Dwa krzyki i już tu chłopak trzęsie się.
Podbiegłeś, Nelu, i się wystraszył. A tu Natanie pobiegł.
Nie, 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 za, na linię. Na, rzuć mu, rzuć mu mocno, Bartkowi za linię. Jedzie, to je!
Nie wszyscy pan?
No je! Mateusz! On się już boi, kurde, ja wiem, czego on się boi. On się boi tego...
Bo go walnęli cztery razy i...
No, ja wiem, no to jest to. Spokojnie, spokojnie, wróć, spokojnie, spokojnie!
Ale piła.
Brawo! Brawo, Nataniel, brawo!
Dwa takie.
Kop.
Brawo, Nataniel, super! Brawo!
Wróć.
Marek w roli głównej, mimo że nie ma się na boisku.
Dawaj, młody, chodź pod grę, chodź, chodź, chodź! Stój sobie, nie biegaj cały czas. Postój chwilę, zerwij. Nie cały czas bieganie. O plecy!
Zrobił.
A koczar.
Prawie by zrobił.
No prawie właśnie.
Nie daj, nie, spokojnie, spokojnie! Brawo, Nataniel! Piła!
Grał do dwudziestej pierwszej.
Czas! Dobrze, Dawid, spokojnie, graj, spokojnie!
FIFA grał, teraz to FIFA na meczu.
Grał, nie, grał do dwudziestej pierwszej.
<laughs> Dobrze!
Co mnie nie wpuszczasz?
Przesuwaj, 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 Nataniel, idź wyżej, idź wyżej! Przesuń, przesuń, przesuń!
Mnie nie wpuszczasz lepiej.
Tak, tak, boj się, boj się!
Nie no.
No, teraz fajnie. O.
Jedź, jedź tu! Bartek, nie zatrzymuj się. Idź, Bartek, wyżej, idź wyżej, idź wyżej, stój przy stoperze. Nie... Czas, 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 czas! Spróbuj długa! Chodź, Mateusz, do Bartka. Nataniel, chodź do Bartka. Pakoc, Pakoc! Ej, pa, piechu, piechu! Pies, Piotruś! Chodź, Wilu, Wilu jest! Chodź do grania. Chodź, dziury, szukaj, szukaj, szukaj dziury. Młody, młody, młody! Czas, czas! Spokojnie. Brawo! Plec... Piechu! Czego się boisz?
Wcześniej dostaliśmy ósem, ósemkę, nie?
Hmm?
Wcześniej od nich była ósemka, nie?
Ale Bajsar mi taki spokój wprowadził, ja pierdzielę. Bartek...
A nie.
Ej!
Nie. Nie, to...
Stój, czekaj, czekaj! Chodź, granie, Piechu! Boisz się? No graj z nim!
Czas! Piła, piła! Tak, pograjmy, my przyszli tu pograć też sobie. Jakie...
Globi.
Ja?
Brawo, czas! Dobrze, dobrze, popatrz teraz, popatrz! Brawo! Chciejcie grać, chciejcie grać!